Dzień dobry, z góry przepraszam za kosiarkę w tle. Mam tutaj piękną, taką oto kłódkę na szyfr, którego, której szyfru nie znam. Także dzisiaj spróbujemy jej bez tej znajomości otworzyć. Na początku musimy ją w jakimś tajnym miejscu ustawić na zero zero zero. Już jest tutaj ustawione na trzy zera, więc możemy zaczynać. Już widać pierwsze rezultaty. Tutaj takie coś fajne odpadło. I mamy już dostęp do środka. Pewnie jakby ktoś tam chciał, to mógłby już coś zdziałać. Ale oczywiście my chcemy ją całkowicie otworzyć. Ta kłódka jest dziadolem. Kłódka, jak widać, jest bardzo pancerna. Więc spróbujmy zrobić nią rzut w dal. Nasza kłódka jest okropna. Teraz po prostu rzucajmy.
Poddaję się. jeden zero dla kłódki.